When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me, I know that I am so.
Cześć kochani! Dawno na moim kanale nie było haulu lumpeksowego, także jestem, przychodzę z nową dawką ciuchów. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o kciukach w górę i o subskrypcji mojego kanału. Pamiętajcie koniecznie o tym dzwoneczku, żeby nie przegapić żadnego filmu. I przechodzimy do rzeczy. Pierwszą rzeczą jest ten oto sweterek. Taki golfik, bym powiedziała, firma Krzak, totalnie mi nieznana, więc Wam nie będę mówiła, bo, no bo nie wiem, jaka to, to jest firma. Jak widzicie, golfik, ale taki bym powiedziała półgolfik, nie do końca przyległy golf, co mi osobiście pasuje, bo aż takich bardzo, bardzo dopasowanych to też nie lubię. Długość jest spoko, taka do połowy, bym powiedziała, tutaj uda. Wiecie, nie do końca Wam mogę też z takiej dużej odległości pokazać, bo tu jest wszystko tak ustawione i lampy i wszystko, że no pokazuję tak jak, tak jak mogę. Przepraszam, jeśli będę poprawiać te włosy na okrągło, ale po prostu mam dzisiaj taki tragiczny <laughs> dzień pod względem włosów, że tak co chwilę będę sobie poprawiać je. W każdym razie sweterek jest taki granatowo-biały, taki melanżowy i wszystko byłoby super, ale słuchajcie, po praniu skończy, skurczyły mu się rękawy. Także tak jak mam na prosto ręce, to powiedzmy jest w miarę ok, ale jak już wezmę, wiecie, wyżej, to takie rękawy jak po starszej siostrze troszeczkę, więc ja będę te rękawy po prostu sobie podwijała na trzy czwarte, żeby nie było tego widać. Ja i tak bardzo często chodzę tak z podwiniętymi rękawami. No i tak to wygląda. Zwykły sweterek, taki melanżowy, cieplutki, w sam raz na zimę. Kolejny sweterek w typie właśnie golfu, tylko dużo luźniejszego golfu. Jak widzicie, pod, pod szyją jest bardzo luźny, to z jednej strony jest fajne, z drugiej nie, bo czasami wiecie, jak ten golf tak się ułoży beznadziejnie, to wygląda to jak taki wymemłane coś pod szyją. No ale tak to się mniej więcej prezentuje. Koloru bardzo ładnego, takiego ciemnego grafitu. Ja, jak wiecie, takie kolory ciemne, takie klasyczne bardzo lubię. No i jest on zdecydowanie cieńszy, dopasowany do ciała, troszeczkę dłuższy już, także tutaj co ma podkreślać, niestety podkreśla. I on jest z Georgia, czyli to jest chyba ta marka, już mówiłam w jakimś haulu lumpeksowym z Asdy. Tak mi się wydaje, znaczy jestem pewna, bo któraś z Was mi właśnie pisała w komentarzu pod którymś haulem lumpeksowym. Także tak się prezentuje kolejny sweterek. Troszeczkę inna wersja sweterka, jest on z Gapa, pod spodem mam zwykłą podkoszulkę czarną z Tesco, więc ona nie jest z lumpeksu. Ale bardzo, ale to bardzo mi się spodobał typ tego sweterka, dlatego że on jest taki ażurowy, przezroczysty, dlatego uważam, że najlepiej wygląda po prostu z czarną, zwykłą albo białą, chociaż ja jestem za blada do białej, z czarną bokserką, albo taką ciemną, może też beżową by wyglądało ok.
I jest to taki sweterek właśnie ażurowy, troszeczkę dłuższy, bo jak widzicie, no on jest całkiem długawy, spokojnie pupę zakrywa. I co ma fajnego, co mi się podoba, to słuchajcie, kaptur. Teraz to wyglądam jak kitowiec z Power Rangers. Kto oglądał Power Rangers, jak był, jak był mały? Ja pamiętam, że z moim bratem oglądaliśmy namiętnie i czekaliśmy. Także kitowiec się odmeldowywuje <laughs> i zakładam kolejną rzecz. I ta bluza jest z działu męskiego. Nie mam pojęcia, kto, słuchajcie, by wszedł w taką bluzę i ona jest niby w rozmiarze M, a jest taka króciutka, jak na mnie jest krótka, a ja jestem niska, to nie sądzę, żeby jakikolwiek facet w to wszedł, tym bardziej w rozmiarze M. Jest to dla mnie, powiedzmy, S K i to w ogóle ja nie wiem z jakiego działu, bo na pewno nie z męskiego. Ona jest, dosłownie zasłania mi brzuch ta bluza. Tu się już kończy, jak widzicie, więc jest króciutka. Zwykła, czarna, klasyczna, ale z przodu ma taką siateczkę. Mam nadzieję, że nie jest pognieciona. Siateczkę zwykłą, czarną. Coś się dzieje takiego na tej bluzie, nie jest zwykła, klasyczna, czarna. Jak wiecie, ja czarny kolor też lubię bardzo. No i właśnie wyhaczyłam ją na dziale męskim. I ona jest z jakiejś firmy Cedar Wood State, coś takiego. Nie wiem, pierwszy słyszę w ogóle tą firmę, więc nie wiem, co to jest. Mam nadzieję, że się będzie dobrze nosić. No i tak wiecie, troszeczkę coś, coś tam innego, coś się jednak dzieje. Tak mi się podoba kolor tego golfiku, że nawet sobie nie zdajecie sprawy, po prostu jestem zakochana w tym kolorze. Ten golf tak średnio się układa, szczerze mówiąc, i tak trzeba go co chwilę poprawiać, przynajmniej miałam taki dziwny nawyk, że co chwilę poprawiam. No ale dobra. Do rękawów też się muszę przyzwyczaić, bo zazwyczaj mam zwężane rękawy, a tu są lekko takie rozszerzane, ale materiał jest bardzo przyjemny. Taki ażurowy bym powiedziała, bo tu chyba nawet mi, sorry, stanik przebija. Ale materiał mimo wszystko jest przyjemny. Do połowy pupy, tak bym powiedziała, więc nie jest ani za krótki, ani za długi. Taki w sam raz. I widzicie, nie byłabym sobą, gdybym przynajmniej przy jednej rzeczy zapomniała spojrzeć na metkę. I to jest jakiś Z Z, Z Z koncept. Nie mam pojęcia, co to jest, ale wam mówię, żebyście byli zorientowani, <laughs> jakby ktoś chciał wiedzieć. Nie wiem w sumie, jaki jest sens podawania tych marek, bo wiadomo, że takiej samej identycznej rzeczy nie znajdziecie w lumpeksie. No ale podaję w razie co. No kolor jest po prostu przepiękny, bardzo mi się podoba ten golfik. Największa perełeczka tego haulu, moim zdaniem, to jest ten oto śliczny płaszczyk. Ja miałam w planach sobie kupić płaszcz w ogóle siwy, taki grafitowy albo, no, albo po prostu, po prostu siwy na wyprzedażach.
Ale słuchajcie, właśnie przed wyprzedażami trafiła się taka okazja, że zobaczyłam ten płaszcz w lumpeksie i nie mogłam uwierzyć, że jeszcze nikt go nie wziął, bo jest w ogóle kompletnie niezniszczony. On taki był delikatnie, nawet to nie było zmechacone, tylko widać było, że nadaje się do odświeżenia ten płaszcz. I on kosztował, słuchajcie, pamiętam, czterdzieści dwa złote dokładnie ten płaszcz. Plus jeszcze pralnia, tam czterdzieści osiem chyba. No to wiecie, no wydałam nie, niecałą stówkę na, na ten płaszcz. W każdym razie, no, jestem bardzo zadowolona i nie wiem, czy nawet na wyprzedażach bym kupiła taki dosyć solidny płaszcz, naprawdę bardzo ładnie wykonany. I on mi się troszeczkę kojarzy, ta góra, z górą od Ramoneski, bo jest tak delikatnie asymetryczny, mniej ma po tej stronie materiału, tu ma takie klapeczki, jest ciepły, zameczki przy rękach, no jest naprawdę bardzo, bardzo ładny. No i za taką cenę to uważam się bardzo opłacało. I znowu widzicie? Nie spojrzałam na markę, chyba z H and M-u? Nie, z New Looka on jest. Z New Looka, tak. Rozmiar dziesięć. Także moja perełeczka. Uwielbiam, bardzo często teraz chodzę w tym płaszczu. Ekstra. Miałam przymierzyć do tego płaszcza, ale już zdjęłam to, nie wiecie, nie będę się kutłać znowu, bo mi ciepło. Ale następna rzecz to jest rzecz, ona jest bez metki ten szalik, więc Wam nie powiem, skąd to było. W każdym razie taki gruby, duży szalik. Mm, wzięłam go pod kątem mojej kurtki, mam taką kurtkę krótką karmelową. Do tego płaszczyka nie bardzo pasuje ten szalik, więc go nie będę nosiła. W każdym razie, tak jak widzicie, tu ma takie paseczki karmelowe, grafitowe, ciemne i beżowe. No i uważam, że jest taki, wiecie, cute. Cieplutki, najważniejsze na zimę. Ja nie jestem jakąś wielką fanką i nie szaleję za szalikami. W każdym razie, no, stwierdziłam, że do tej kurtki, kurteczki będzie bardzo, ale to bardzo pasowało, dlatego go właśnie wzięłam. I to by było na tyle z gór. I teraz pokażę Wam, dosłownie zniżę aparat, zwykłe czarne spodnie, chociaż w sumie nawet nie wiem, czy tu jest co do pokazywania. One są C and A, zwykłe czarne rurki i spódniczkę. Tak, i to już będzie koniec haulu, także zniżam kamerę i Wam już pokazuję. Żeby nie było, pokazuję, ale tak jak mówię, no nic, nic nadzwyczajnego to nie jest, po prostu czarne, zwykłe, najzwyklejsze rurki zwężane do dołu. Po prostu zwykłe czarne spodnie z C and A. Są fajne, bo tutaj, tak wiecie, zbierają wszystko, są dosyć dopasowane. Z wyższym stanem trochę, więc ten bęben jest <laughs> wciągnięty trochę. No i tak się prezentują. Wiem, wiem, że ten sweterek niestety nie pasuje, ale już wiecie, no nie będę specjalnie tam, żeby dół pokazać, góry zmieniać. Tak jak widzicie, spódniczka w takim melanżowym odcieniu.
Czarno-siwa, czarno, no taka czarno-siwa. Rurka, taka rurka, <laughs> co ja gadam, taka tubka, tuba zwężana do dołu, bo mimo że ja jestem tutaj, wiecie, dobrze zbudowana, że tak powiem, to jednak mi jest dobrze w takich dopasowanych, zwężanych krojach. Źle wyglądam w rozszerzanych, nawet delikatnie rozszerzanych czy spódniczkach, więc zawsze staram się wybierać takie fasony. Ona ma taką czarną tutaj gumeczkę u góry, on z George'a jest, czyli z tej angielskiej marki. No i tak jak widzicie, tak się prezentuje. Zwykła spódniczka do kolanka. Delikatnie za kolanko, bo widzicie, nawet nie ubrałam rajstop, więc tu nie będę świecić moją opaloną jakże nogą. Więc tak się ona prezentuje. Moi drodzy, to by było na tyle w tym filmiku. Mi chyba najbardziej się podoba ten płaszczyk, jednak myślę, że to jest największa perełka z tego haulu. Dajcie znać w komentarzach, jak wy myślicie, co było najfajniejsze według Was. Takie golfiki oczywiście też się przydadzą na zmianę. Nie powiem, że nie, nie można narzekać. To jest tylko lumpeks, więc nie ma też oczekiwać co nie wiadomo czego, wiecie. Ale naprawdę czasami oprócz takich zwykłych, basicowych, najzwyklejszych rzeczy można znaleźć coś fajnego. No i nie, naprawdę nie podejrzewałam, że znajdę taki płaszcz w takiej cenie do tego. Do tego czarne rurki, które nie wspominałam, ale też planowałam sobie kupić w zwykłym po prostu sklepie. A tu się nadarzyły, proszę bardzo. Chciałam i mam. <laughs> Także to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym filmie. Paulina, przestań poprawiać te włosy w końcu. Przesyłam buziaczki, jak zawsze i do następnego. Pa, pa.